245. wydanie programu Miasto Żyje, a w nim m.in. Orszak Trzech Króli, budżet Płocka na 2016 rok. Ulicami Płocka przeszedł Orszak Trzech Króli. Tym razem trasa prowadziła z kościoła Świętego Krzyża do kościoła Świętego Wojciecha.
Po raz piąty w Płocku, po raz pierwszy na Podolszycach wyruszy Orszak Trzech Króli w Płocku. Cieszę się z obecności seniorów, cieszę się z obecności najmłodszych płocczan. I jeszcze raz bardzo dziękuję organizatorom za trud włożony w organizację piątego Orszaku Trzech Króli. Bardzo, bardzo dziękuję.
Na czele pochodu jechali trzej królowie.
Przybyliśmy oddać pokłon Dzieciątku. Nad stworzonym światem nowa gwiazda świeci. Chce nam dziś objawić, gdzie odnaleźć dziecię.
Za nimi, pomimo mrozu i padającego śniegu, podążało mnóstwo osób. Po drodze uczestnicy orszaku zatrzymywali się, aby obejrzeć inscenizacje przygotowane m.in. przez uczniów szkół podstawowych z Podolszyc.
Każdy da, co ma, czy mało, czy dużo, złożymy do koszyka i zaniesiemy Panu. Choć skromne są nasze ofiary, Bóg patrzy na serca, nie na dary.
Ostatnia ze scen przedstawiała pokłon Trzech Króli. Miała miejsce przed kościołem Świętego Wojciecha.
Ja, król Baltazar, podjąłem trud podróży i oto moje oczy patrzą na Ciebie, o Panie miłosierny. Cześć Ci najwyższą składam.
Organizatorem Orszaku Trzech Króli było Stowarzyszenie Rodzin Katolickich Diecezji Płockiej oraz organizacje katolickie i wyznaniowe działające w Płocku, a współorganizatorami m.in. Urząd Miasta, Płocki Ośrodek Kultury i Sztuki, Płockie Szkoły i Bractwo Kurkowe. Miejscy radni przyjęli budżet Płocka na 2016 rok. Wynosi on prawie 848 milionów złotych. Na inwestycje samorząd zaplanował 188 milionów, z czego 103 miliony to własne środki. Natomiast pozostała kwota ma pochodzić z dotacji Unii Europejskiej. Najważniejsze inwestycje zaplanowane na rozpoczynający się rok to budowa kolejnych odcinków obwodnicy i rozpoczęcie budowy bulwarów nad Wisłą. W planach jest także m.in. dokończenie akwariów w ogrodzie zoologicznym, trasa rowerowa przecinająca miasto, budowa kolejnych parkingów, placu zabaw na Starym Mieście, remont najbardziej wyeksploatowanych dróg oraz przebudowa i budowa ulic osiedlowych.
U zbiegu ulic Norwida i Jasnyka powstało miejsce służące do odpoczynku i rekreacji. Las Skarpas, bo tak nazywa się nowy skwer. To projekt zrealizowany w ramach budżetu obywatelskiego Płocka. W pobliżu kościoła powstał m.in. nowoczesny, bezpieczny plac zabaw. Jest także siłownia zewnętrzna, stoły do gry w szachy i Chińczyka. Stanęła także drewniana altana z miejscem do grillowania. Na zakończenie zapraszamy do udziału w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tegoroczny finał odbędzie się 10 stycznia, a centrum wydarzeń po raz pierwszy w historii będzie Orlen Arena. Na scenie głównej oprócz lokalnych artystów wystąpi także tercet egzotyczny oraz grupa wideo. Będą także specjalne strefy dla juniorów, seniorów i sportowa, w których każdy znajdzie atrakcje dla siebie. Tradycyjne światełko do nieba tym razem będzie w formie pokazu laserowego. Pieniądze będą zbierane na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorów.